Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać w Lightroomie, jak stworzyć flarę słoneczną. Na tym zdjęciu akurat jest to naturalna flara. To zdjęcie było robione pod słońce obiektywem 85 mm i po prostu to słońce było już tutaj gdzieś między drzewami i złapałem specjalnie flarę. Przed obróbką to zdjęcie wyglądało tak. Możecie to zdjęcie kojarzyć z tutorialu o krzywych. Po obróbce natomiast ta flara się bardzo wzmocniła. Tutaj ją widzicie lekko, takie pomarańczowo-różowe zafarbowanie. Natomiast po podciągnięciu bieli i czerni i po dodaniu odpowiedniej krzywej, tak jak to robiliśmy w ostatnim tutorialu, ta flara się bardzo wzmacnia. Co natomiast w przypadku, gdy tej flary nie ma, tak jak na przykład w tym ujęciu, które jest no, dla mnie oczywiście dużo gorsze niż to, bo tutaj widać fajną emocję. Tutaj było tak złapane pomiędzy, ręce tak nie są, powiedzmy, jakoś pochlebnie ułożone. Olek jest śmiesznie tak <laughs> ściśnięty, Paulina też patrzy się tak po prostu w ziemię. Tutaj widać taką fajną emocję, to zdjęcie było fajne w aparacie, ale gdybyśmy na przykład mieli odwrotną sytuację, że to zdjęcie miałoby lepszą emocję tamto niż tamto, a to by nie miało takiej flary, to jak dodać teraz flarę? Zaraz Wam to pokażę, tylko oczywiście chcę Wam od razu powiedzieć, że żeby dodać flarę, musicie mieć zdjęcie z odpowiednimi warunkami. Nie dodajemy tego typu flary w ciemnej alejce w cieniu, bo sorry, ale to trąci tandetą i widać perfidnie, że tam idzie flara, która nie powinna iść, skąd nie idzie, bo flara musi iść ze źródła światła. Nie ma innej opcji, musi być jakieś źródło światła. Tutaj widzimy, że w tym lewym górnym rogu już zaczyna się coś przepalać trochę, już zaczyna się robić mgiełka. Po prostu to słońce jest gdzieś tak trochę poza kadrem i się nie złapało, dlatego nie mamy flary. Tutaj kucnąłem trochę niżej, widzimy linię drzew bliżej nieba i mamy tę flarę. Tutaj tego nie mamy, ale już się zaczyna coś dziać. Źródło słońca, znaczy źródło światła, czyli słońce mamy z tyłu, bo widzimy tutaj oświetlenie na <laughs> Oli i Paulinku, na Paulinie i Olku. Także to będzie naturalne miejsce do dodania flary. Spróbujemy dodać bardzo podobną do tej i teraz jak to zrobić? Przede wszystkim musimy oddalić sobie zdjęcie, bo będziemy dokonywać ustawień poza kadrem. Żeby to zrobić, tutaj w nawigatorze mamy opcję u góry zbliżenia naszego zdjęcia. Jeżeli mamy na przykład 1 do 1, klikniemy, to nasze zdjęcie się przybliża i wtedy, jeżeli oddalimy, będzie powiedzmy fit, czyli mieści się w kadrze. Jeżeli teraz klikniemy myszką, to będzie się przybliżać 1 na 1, ale jeżeli rozwiniemy sobie te strzałki, to mamy różne inne opcje. Nie tylko 1 na 1, który jest po prostu 100% zbliżenia, ale mamy też większe zbliżenia, jak 2 na 1 i mamy wtedy jeszcze bliżej. Mamy nawet 11 do 1, no to widzimy wszystkie piksele. I teraz jak sobie oddalimy, klikniemy, to będziemy jechać na 11 do 1. O, zmieniam na 1 do 1. I teraz musimy sobie oddalić, czyli kliknąć jakieś proporcje nie większa do mniejszej, tylko 1 do jakiejś. I oczywiście 1 do 2 to będzie dwukrotne pomniejszenie, czyli będzie 50% zbliżenia. To są pliki z D800, dosyć spore, dlatego muszę sobie wybrać zbliżenie, które mi to zdjęcie oddali, czyli widzicie, że 1 czwarta, 1 do 4, 25% zbliżenia nie daje jeszcze tego. O, 1 do 8 już się zaczyna coś dziać, natomiast ja chcę sobie zrobić 1 do 16. Jeżeli macie mniejszą matrycę 24 megapiksele, myślę, że 1 do 8 spokojnie wystarczy, 1 do 4 na jakieś 12 megapikseli. Na Nikonowską 36, 1 do 16 będzie spoko. Gdybyśmy mieli tutaj, nie wiem, 100 megowe pliki z jakiegoś Phase One'a, to może nawet to by się nie udało zrobić, także to nie jest to dla wszystkich typów matryc. I teraz idziemy do filtru kołowego, filtra kołowego i to, co musimy zrobić, to ustawić ten filtr tak, jakby tutaj miała być gdzieś flara, czyli na pewno zwiększymy sobie trochę ekspozycję. Słońce jest z założenia cieplejsze, także podniosę sobie temperaturę barwową i na razie to tyle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznę rysować mój filtr kołowy poza kadrem i mam tutaj miękkość krawędzi na maksa. Nie chcę twardej krawędzi, chcę, żeby to światło się wtapiało w moje zdjęcie. Dlatego mam miękkość krawędzi feather na 100. I teraz zaczynam malować poza kadrem i ciągnę do kadru. I co zrobiłem źle? Nie kliknąłem invert. Klikam invert, pyk. I teraz dopiero widzę tę flarę, bo bez invert mamy w środku naszego filtru kołowego puste, a poza nim te ustawienia. Także chodzi o to, żeby zrobić invert. I teraz jeżeli ja sobie przysunę, to zobaczcie, gdybym to rysował tutaj, to tutaj mam mocne wypalenie. Źródło światła, słońce jest poza kadrem, także nie mogę mieć środka tego filtra w kadrze. Dlatego chcę właśnie rysować go poza kadrem, na przykład zaczynając gdzieś stąd. I teraz mogę go sobie ruszać i widzicie, gdybym tutaj dał flarę, to jest to nienaturalne, dlatego musimy umieszczać flarę z miejsca, gdzie jest realne źródło światła. Także w tym miejscu powiedzmy. Możemy sobie teraz dostosowywać mój filtr kołowy.
Mogę go sobie trochę zbliżyć. Powiedzmy tak. Ok, i teraz jak go sobie wyzeruję, to jest ekspozycja, to jest temperatura. Teraz nic się nie dzieje. Ja go sobie po prostu narysowałem. Jak mówiłem, ekspozycja. Zwiększam, zmniejszam. Mogę sobie zwiększyć. O. I oczywiście temperaturę, bo słońce jest cieplejsze. Mogę też zmienić tintę. Na tym poprzednim zdjęciu ta flara, jeżeli zauważymy, była taka różowawa. Dlatego mogę sobie zmienić tintę na bardziej różową. Albo mogę tutaj na dole wybrać kolor i mogę tutaj wybrać taki różowawy kolor. To mi zafarbuje, no tutaj mogę też nawet zielony wziąć. To mi zafarbuje mój cały gradient na jakiś właśnie taki delikatny kolor. O, i dodam powiedzmy taki różowy kolor. Tu mogę to zawsze jeszcze ocieplić i będzie ciepło różowe. Także fajna mieszanka dwóch kolorów. Ok. I ta ekspozycja mogę ją zwiększać, zmniejszać. Im większa ekspozycja, tym oczywiście mniej nasycony kolor. Mogę oczywiście też podnieść saturację trochę. Ale co robi flara? Flara i ogólnie takie słońce, taki punkt świetlny, to będzie zwiększało naszą ekspozycję na pewno, tak jak tutaj to dodaliśmy. Będzie prześwietlało trochę, także możemy na przykład podnieść światła. O, wtedy tak fajnie nam się tutaj od środka jeszcze coraz bardziej, coraz bardziej te jasne elementy rozświetlają. Pamiętajcie, że mamy tutaj na maksa oczywiście naszą miękkość krawędzi, bo w przeciwnym wypadku mamy coś takiego. Także miękkością też możemy kontrolować. Ok. Możemy podnieść też, o, biele, to też wypali trochę, ale nie obniżałbym na przykład czerni ani cieni, dlatego że taka flara, ona spowoduje spadek kontrastu, a nie jego wzrost. Dlatego to, co bym zrobił, to po prostu podniósł nawet trochę cienie i ewentualnie czarne elementy, tak żeby ta flara była taka jak najbardziej naturalna, czyli na dobrą sprawę wszystkie suwaki jedziemy w prawo. Głównie tu chodzi o to, żeby ona rozświetlała nam ten brzeg, ale żeby to nie była taka pusta flara, że jak na przykład, nie wiem, w Photoshopie zamalujecie sobie białym kolorem i udajecie, że to jest flara. Nie, ona ma się wtapiać w to zdjęcie, czyli ekspozycja, tutaj światła, biele, cienie, to trochę możemy podnieść, zmienia się kontrast, to fajnie tutaj współgra z tym wszystkim. I myślę, że z tych ustawień to by było na tyle, bo nie kombinowałbym tutaj na przykład, nie wiem, z jakimiś wyostrzeniami czy z clarity, także nie chciałbym tutaj dodawać struktury. Ok, wyłączę to sobie, przybliżę sobie tak, żeby mieć to zdjęcie i teraz sobie porównam. Moja naturalna flara i moja sztuczna flara.
Naturalna i sztuczna. Myślę, że całkiem nieźle trafiłem z kolorem, że jest to dość takie wiarygodne i przy tym zdjęciu to zdjęcie się broni. Także jest to naturalna flara i pasuje do całego setupu. Gdybyście chcieli kombinować jeszcze z innymi różnymi ustawieniami, wyciekami świateł, to mam taką swoją paczkę presetów, która jest dostępna u mnie na sklepie. Jest to oczywiście Light Leaks, czyli wycieki świetlne. Miałem już o tym film. Działa to na podobnej zasadzie, tylko są po prostu gotowe różne ustawienia. Tutaj akurat w tym przypadku musiałbym trochę obniżyć ekspozycję całego zdjęcia, ale są to takie ustawienia gotowe, które możemy zastosować szybkim kliknięciem na zdjęciu. Te wypalenia takie, one się fajnie sprawdzają przy kontrastowych sytuacjach. Taka flara, myślę, że spokojnie mógłbym ją sobie dodać tutaj do presetów. Jest to naturalny, bardzo fajny element, który pasuje do tego zdjęcia. Nie będzie pasował do każdego. Pamiętajcie o tym, że musicie mieć odpowiedni materiał wyjściowy. Dzięki jeszcze raz, mam nadzieję, że Wam się podobało. Film ten był nakręcony po mailu, który otrzymałem od Marzeny. Dokładnie odnośnie tego zdjęcia pytała się, jak dodałem tę flarę w Lightroomie. Ta flara była naturalna, wytłumaczyłem jej, jak to zrobić. Natomiast chciałem nagrać ten film, żeby może pomóc też komuś innemu jeszcze w takim efekcie i myślę, że efekt jest bardzo zadowalający. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!